W drugiej części naszej taktyki skupimy się na sposobie zajęcia strefy detonacji A. Jeżeli nie widziałeś pierwszej części, link w opisie oraz pod koniec filmu. Taktyka ta składa się z trzech granatów dymnych, dzięki którym drużyna antyterrorystów będzie całkowicie odcięta oraz bez możliwości zablokowania drużyny napierającej. Pierwsza osoba znajdująca się na długiej ustawia się na pomarańczowym kamyku, po czym celuje w miejsce pokazane na nagraniu i używając komendy jump throw wyrzuca granat. Drugi gracz blokuje się w narożniku oraz celując w szyję namalowanej kobiety wyrzuca granat poprzez puszczenie lewego klawisza myszy. Ostatnia osoba rzucająca ustawia się prostopadle do linii narysowanej na ścianie oraz kieruje swój celownik troszkę poniżej końcówki chmury. Pozostałych dwóch graczy chroni osoby rzucające przed skrótem drużyny przeciwnej. Mamy nadzieję, że nasza taktyka była dla Was przydatna i dzięki niej wygraliście wiele rund w swoich meczach. Oczywiście, jeśli nie widziałeś pierwszej części naszej taktyki, link wyświetla Ci się na ekranie oraz jest w opisie.